Piękny widok na Tatry, widok na chmury, które przemieszczają się 1 listopada przez Polskę południową. Mamy dzisiaj 1 listopada właśnie, święto zmarłych, święto tych, którzy już odeszli od nas i podróżujemy, żeby odwiedzić groby zmarłych. Pierwsza podstawowa rzecz, uważajmy na siebie. Też dla Was takie życzenia spokojnego powrotu i też kłaniam się i dziękuję bardzo za to, że oglądacie te prognozy, nawet w takim dniu, bo patrząc na statystyki YouTube'a, powiem Wam szczerze, bardzo dużo osób ogląda. Dziękuję Wam za to serdecznie. Dziękuję Wam serdecznie też za zaufanie. Patrzymy sobie na Tatry. Bardzo, bardzo piękny widok. Fantastyczny widok. To akurat <laughs> bardzo lubię. Moi drodzy, dziś w nocy temperatury spadły bardzo mocno. W godzinach porannych w Polsce południowo-wschodniej minus 4 do minus 5 stopni Celsjusza. Polska południowa, południowa-zachodnia od minus 1 do minus 3 stopni Celsjusza. Również Polska północno-wschodnia była z tymi temperaturami poniżej zera, a więc temperatury poniżej zera w wielu miejscach Polski. Wstępne prognozy, które ja wcześniej Wam wysyłałem, zakładały, że te temperatury ujemne będą przede wszystkim w Polsce południowo-wschodniej. Okazało się, że również północny wschód i południowy zachód też z tymi niskimi temperaturami. A więc cóż, tym razem nie doszacowaliśmy też trochę. Ostatnio było ok, teraz nie doszacowaliśmy. Przepraszam najmocniej. Jednak fakt jest faktem, że najsilniejsze przymrozki występowały w Polsce południowo-wschodniej. Kolejny dzień już bez przymrozków, kolejny dzień z wyższymi temperaturami i dziś oczywiście omówimy sobie tą sytuację pogodową. Przejdźmy na początku do naszej ulubionej aplikacji Windy i zobaczmy, gdzie ta pogoda jest najładniejsza w godzinach południowych, popołudniowych i wieczornych 1 listopada. I widzimy, że praktycznie w całym kraju dziś dane jest nam korzystać z tej bardzo ładnej pogody, ale bardzo istotna rzecz, północny zachód i zachód Polski w kolejnych godzinach oczywiście z opadami deszczu. Opady deszczu wejdą od zachodu. Zachmurzenie z godziny na godzinę wzrasta, no i już w nocy powinno padać. Padać będzie również 2 listopada, natomiast Polska południowo-wschodnia, tutaj najładniejsza pogoda będzie i tutaj ta pogoda utrzyma się właśnie do 2 listopada. Przejdźmy do map Europy i zobaczmy, jak pogoda będzie wyglądała na najbliższą noc i 2 listopada właśnie i dlaczego to załamanie pogody nadejdzie. A tu dziś skorzystamy z aplikacji Meteoblue.
Mamy Europę, mamy oczywiście Polskę. Ja pozwolę sobie tutaj oczywiście PL zaznaczyć, no ale no po cóż zaznaczyć, przecież ona jest doskonale tutaj widoczna, chyba że nie jest. Napiszcie w komentarzach, czy macie tutaj z tym problem. To, na co ja zwracam waszą uwagę, to niż. Niż, który ma imię Marek. Dajcie znać, jeżeli ktoś z was ma na imię Marek, w komentarzu odezwijcie się. Ten front atmosferyczny związany z tym niżem powoli, ale sukcesywnie będzie zmierzał w kierunku Polski. On ułoży się troszeczkę tak po skosie, to dlatego w Polsce północno-zachodniej będą występowały opady deszczu, podczas gdy w Polsce południowo-wschodniej będzie zdecydowanie ładniejsza pogoda. I to właśnie w Polsce południowo-wschodniej będzie najcieplej. Oczywiście ten front atmosferyczny będzie chłodnym frontem atmosferycznym. Widzimy tutaj również na zachodzie dosyć mocno rozwiniętą konwekcję właśnie z racji tego chłodniejszego powietrza, które płynie w kierunku Europy. To chłodne powietrze, docierając do Zatoki Genueńskiej, utworzy nam tam kolejny niż, ale ten niż do Polski nie dojdzie. I to jest dobra informacja. Mamy prąd strumieniowy, który tutaj bardzo istotnie wpływa na to, w jakim kierunku przemieszcza się właśnie to ciepłe powietrze i w jakim kierunku przemieszcza się ten wiatr. To ciepłe powietrze wędruje do nas z południa i dociera przede wszystkim do Polski południowej, następnie przemieszcza się w kierunku Polski południowo-wschodniej i jest wypychane poza nasze granice. Polska północno-zachodnia bardziej dynamiczna, właśnie chociażby z powodu tego prądu strumieniowego, który tutaj nad ten obszar się zbliża. Ciśnienie atmosferyczne? No sprawdźmy. I tutaj przybliżę sobie tak, żebyśmy mieli i Polskę, i Zatokę Genueńską. Przypominam, że niż Marek będzie znajdował się nad Morzem Północnym. Dlaczego ta pogoda jest bardzo tutaj istotna? Zobaczcie sami. Widzimy tutaj zbliżenie się frontu atmosferycznego, który w niedzielę będzie zbliżał się już do Polski centralnej, nad Polską zachodnią będzie zdecydowanie gorsza pogoda. Ten front atmosferyczny dotrze do Zatoki Genueńskiej i tu nastąpi utworzenie się niżu. I teraz bardzo istotna rzecz. To nie będzie typowy niż genueński. To znaczy on będzie, ale on nie dotrze do nas. I w tym wypadku nie dajcie się zmylić. Przez Polskę będzie przemieszczał się chłodny front atmosferyczny, który z zachodu będzie niósł do nas zdecydowanie chłodniejsze powietrze. To, co jest bardzo istotne, to ten Genueńczyk, który nam się utworzy tutaj na południu, on nie dotrze do Polski. Utworzy się jeszcze jeden niż na froncie atmosferycznym gdzieś nad Węgrami i to ten niż będzie wpływał na pogodę w Polsce.
To taka uwaga, bo pamiętajmy, że to, co tutaj robimy, przede wszystkim nauka. Prognoza prosta, zwykła jest w telewizji. Tutaj chcę Was też przy okazji uczyć. W kolejnych godzinach front atmosferyczny wędrował będzie bardziej w kierunku wschodnim, a niże przemieszczą się. Właśnie ten niż z nad Węgier, którego tutaj, no, muszę tak w ten sposób, przemieści się przez Polskę południowo-wschodnią w kierunku północno-wschodnim. Natomiast ten niż genueński przemieści się na południe, czyli on zupełnie nie wpłynie na pogodę w Polsce. Chociaż na mapach słabych rozdzielczości mogłoby się wydawać, że faktycznie on z południa przejdzie w kierunku północnym. Nie. Ten Genueńczyk pójdzie na południe, niż z nad Węgier na froncie atmosferycznym przemieści się przez Polskę i stąd będziemy mieli całkiem dużo opadów. Temperatury najwyższe w niedzielę w Polsce południowo-wschodniej. Tutaj mamy temperatury na wysokości, znaczy nie tyle na wysokości, tu mamy poziom zamarzania, ale generalnie temperatury na wysokości 1,3 km również bardzo podobnie będą wyglądały. W Polsce południowo-wschodniej będą najwyższe, z południa to cieplejsze powietrze będzie docierać. Bardzo ciekawa rzecz, bardzo szybko spadnie poziom zamarzania nad Alpami, to będzie wskazywało, że w niedzielę tam pojawi się śnieg i to w bardzo dużych ilościach. Jeśli chodzi o temperatury, no to to ciepłe powietrze z zachodu będzie wypychane w kierunku Polski Wschodniej i dlatego w niedzielę to właśnie w Polsce Wschodniej i w Polsce Południowo-Wschodniej będzie najcieplej. To temperatury będą najwyższe. Strefy opadowe będą wędrowały z zachodu w kierunku wschodnim. I tak, jeszcze w nocy oraz nad ranem będą przede wszystkim nad Polską Zachodnią. Będzie prawdopodobnie sytuacja, że ten front atmosferyczny rozerwie się, to znaczy te strefy opadowe się rozerwą. Jedna przejdzie na północ już od naszych granic, a druga dopiero z południa wraz z tym niżem, o którym Wam mówiłem, nad Węgrami, wejdzie jako kolejna większa strefa opadowa do Polski. Opady przede wszystkim deszczu. Sprawdźmy sobie, moi drodzy, jak sytuacja będzie wyglądała już teraz z pogodą w Polsce. Tak jak wspominałem, ciśnienie będzie powoli spadało. W Polsce północno-zachodniej będzie najniższe, 1004-1005 hektopaskali, w Polsce południowo-wschodniej 1012-1013 hektopaskali. Strefy opadowe będą wchodziły w godzinach wieczornych i nocnych do Polski północno-zachodniej i zachodniej. I tak jak mówiłem, prawdopodobnie ta strefa zacznie zanikać, szczególnie w Polsce południowo-wschodniej. Tam do rana tych opadów powinno być najmniej. W Polsce południowo-wschodniej całkiem ładna pogoda, ładny poranek na północnym zachodzie, północnym wschodzie.
Zdecydowanie więcej zachmurzenia. Jeśli chodzi o te opady, to tak jak wspominałem, Polska północna, północno-wschodnia popada mocniej, ale na pozostałym obszarze tych opadów będzie mniej. Temperatury, no cóż, to chłodne powietrze zostanie wypchnięte praktycznie całkowicie poza nasze granice. Gdzieniegdzie w województwie podlaskim od 2 do 4 stopni Celsjusza. Ale zobaczcie, południowy zachód i zachód Polski 10, 11 do 12 stopni Celsjusza. Tamte temperatury zdecydowanie bardziej przyjemne. Do rana sytuacja niewiele się zmieni, a na południe od Krakowa nawet do 15 stopni Celsjusza. Porywy wiatru niezbyt silne nad morzem, powieje trochę mocniej do 40-45 km na godzinę, ale poza tym powinno być spokojnie. Ten niż przede wszystkim będzie daleko od naszych granic, co spowoduje brak wzrostu porywów wiatru. I teraz niedziela. Tu bardzo ważna rzecz dla osób, które będą na cmentarzach w województwach na początku zachodnich. Tu wejdzie bardzo wszystko szybko kolejna strefa opadowa związana z tym niżem, który będzie zbliżał się od południa. Zacznie mocno padać w województwie dolnośląskim, w województwie wielkopolskim. Te dwa województwa z intensywnymi lokalnie opadami deszczu. Następnie ta strefa będzie po południu i wieczorem rozciągać się do Polski północno-wschodniej i do godzin wieczornych mocno padać będzie w pasie od województw Dolnego Śląska, Wielkopolski, Kujawsko-Pomorskiego, północy łódzkiego, północy mazowieckiego, warmińsko-mazurskiego i również północnej części Podlaskiego. Następnie będziemy mieli zafalowanie na tym froncie niż i opady w Polsce południowej i południowo-wschodniej. No i tutaj, tak jak wspominałem, te opady już mogą być dosyć intensywne, szczególnie może padać mocno w okolicach Wrocławia, o czym za chwilę. Temperatury w niedzielę najwyższe w Polsce południowej i południowo-wschodniej. Tutaj 15 do 16 stopni Celsjusza. Na tym obszarze te temperatury będą najwyższe. W Polsce północnej i północno-zachodniej 10 do 11 stopni Celsjusza. Wiatr powinien być słaby od 10 do 20 km na godzinę. Mapa jeszcze jedna, którą Wam przygotowałem, to kierunek wiatru. Wiatr będzie bardzo słabo wiał z różnych kierunków zmiennych na wschodzie, z południa w kierunku północy. No i jeszcze akumulacja opadów do niedzieli do godziny 18, największa w Polsce południowo-zachodniej, województwo dolnośląskie, tam do Wrocławia nawet 30-35 mm. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Widzimy się oczywiście w kolejnym materiale. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć. Partnerem naszego kanału jest EcoFlow, producent inteligentnych stacji zasilania, które dają Ci niezależność energetyczną w domu i w podróży. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie ominęły Cię nowe filmy. Możesz wesprzeć rozwój kanału, zostając wspierającym na YouTubie lub patronem na Patronite. Możesz postawić nam jednorazową wirtualną kawę. Zainstaluj monitor burz, aby być na bieżąco z sytuacją pogodową w Polsce i nie daj się pogodzie zaskoczyć. Kliknij w polecany film i zapoznaj się z innymi materiałami, które opublikowaliśmy na naszym kanale.